Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie zajrzeliśmy do salonu Triumpha w Warszawie, żeby zobaczyć nową Daytonę i Rocketa. Michał opowie o kolejnym etapie renowacji Komara Sztywniaka. Czy można prowadzić jakikolwiek pojazd po utracie prawa jazdy na trzy miesiące? Enrico spotyka Piotrka z Piaseczna, który mieszka w Wietnamie od siedmiu lat. Kochani, wiosna coraz bliżej, coraz piękniejsze podróże Państwa czekają na pięknych motocyklach. Zajrzeliśmy do salonu Triumpha i mamy tutaj dwie wisienki nieprawdopodobne, o których opowie Marek. Marek, przepiękny Rocket, ale bardzo, bardzo limitowany.
Tak, wczoraj wjechał do naszego salonu tutaj w Warszawie Rocket T F C, czyli Triumph Factory Custom, jeden z siedmiuset pięćdziesięciu sztuk na Europę. No i już ma szczęśliwego nabywcę w kraju.
To chcesz powiedzieć, że tego już się nie da kupić?
Nie, już się żadnego z T F C w Polsce nie da kupić.
One są robione w dwóch wersjach, mam na myśli Rockety.
Tak, występuje wersja R, taki powiedzmy bardziej miejski ścigacz, Power Cruiser bym to bardziej nazwał, oraz wersja, wersja G T, która jest przeznaczona z założenia do podróży.
Wiesz, drugi motocykl, który też stoi tutaj w salonie, też motocykl, no, na który sobie ludzie zęby ostrzyli na całym świecie, to jest Daytona. Fani Daytony jeżdżą nadal tymi motocyklami. Nasz przyjaciel Czarek Skoczeń, tu pozdrowienia dla Czarka, jeździ Daytoną starą i tak myślał o tym, że może kiedyś się przejechać tym najnowszym modelem, ale to jest też wersja limitowana.
Tak, jest to wersja limitowana, ponieważ jak pewnie i słuchacze i, wie, i ty wiesz o tym, że w zeszłym roku weszliśmy do Moto dwa G P. Triumph zdobył kontrakt z Dorną i przez kolejne trzy lata będzie dostarczał silniki do Moto dwa. Więc powstał i za nami stojący Triumph Street Triple R S oraz Daytona w wersji limitowanej. Ona ma generalnie osoby, które zajmowały się, technicy, którzy zajmowali się przygotowaniem silniki, silnika pod Moto dwa G P, Przygotowali też silnik do tej Daytony. Byłoby to niemożliwe, żeby motocykl w seryjnej produkcji z takim wykończeniem wypuszczać do sprzedaży.
Wiesz co, to jest o tyle ciekawa sytuacja, że ja mogę powiedzieć, ten jeden, jedyny stojący w salonie jeszcze nie ma nabywcy, ale podejrzewam, że w momencie, kiedy Państwo będą oglądali ten program, to już go tutaj raczej nie będzie. Albo po prostu już będzie czyjś, a będzie czekał na to, aż zakwitną jabłonie. Marek, i teraz słówko na temat nowości, w ogóle nowości Triumpha na rok dwa tysiące dwudziesty.
No pomijając te motocykle <laughs> dostępne i niedostępne, bo już sprzedane, to w tej chwili najważniejszym dla nas motocyklem, który już pokażemy na marcowych targach na Expo dwadzieścia jeden, Expo Ptak, to jest Street Triple R S i Rocket R i Rocket G T.
No właśnie, ja mam nadzieję, że na stoisku Motowizji będzie stał jeden Rocket, tak rozmawiałem przynajmniej z panem prezesem, żeby taki jeden motocykl stanął na naszym stoisku Motowizji, będzie można zrobić sobie przy nim zdjęcie, zresztą tak samo jak na stoisku Triumpha. Ale tu jak przyjdziecie, to jeszcze przybiję wam piątkę, bo będzie naprawdę mocarnie. Będzie też kilka wystąpień na scenie, między innymi pana prezesa Almotu, który opowie po pierwsze o Triumfach, a powie przy okazji o firmie drugiej, którą państwo znają bardzo dobrze, zresztą zwracam się do tych, którzy restaurują motocykle. Tam pojawiają się części, z których i my korzystamy, i korzysta bardzo wiele osób w Polsce, a może i nawet na świecie. No dobrze, Marek, powiedz mi, bo zauważyłem, że w salonie większość motocykli stojących przy oknach ma już tabliczkę, ma już swojego właściciela.
No tak, te mm, pierwsze modele, które przyjechały z modeli dwa tysiące dwudziestego, e, mają klientów jeszcze tak naprawdę, niektóre były kupowane z obrazka, przepraszam za kolokwialne wyrażenie, natomiast e, niektóre przyjechały i czekały tylko, żeby się pojawiły w salonie. Klienci, wczoraj mieliśmy burzę osób, która chciała dotknąć i są już sprzedane nawet motocykle z kolejnej partii.
No dobrze, czyli trzeba przyjść, trzeba wiedzieć, że te motocykle pojawią się, bo będą te motocykle w sezonie, będzie można je kupić, będzie można je też przetestować, podejrzewam.
No, samochód jutro stoi w fabryce po kolejny transport kilkunastu motocykli, także motocykle oczywiście, że w interwałach cotygodniowych przyjeżdżają w ilościach nastu kilkudziesięciu sztuk, natomiast no, jest taki moment początku sezonu, że nowości naprawdę no, są wyjątkowe w tym roku i wyjątkowe mają popyt.
Marek, chcesz przez to powiedzieć, że fani Triumpha są tak zdesperowani, że Triumph, jak się pojawia nowy, to muszą go mieć.
<laughs> Tak myślę.
I to była właśnie wizyta w salonie Triumpha w Warszawie przy Jerozolimskich dwieście. Bardzo pozytywnie zapowiada się kolejny, ten nowy sezon dwa tysiące dwudziesty. Pozytywnie jak chodzi o nowości, pozytywnie jak chodzi o to, że te motocykle są coraz ciekawsze, coraz fajniejsze i znakomicie wykonane. Zaglądajcie, przyglądajcie, smakujcie ten sprzęt, no i kupujcie. Sam mam nadzieję jeździć w tym roku Triumfem, naprawdę.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium. Kolejny etap restauracji Komarka, Sztywniaka. Bardzo fajna akcja. Natomiast Michał, powiem Ci jedno. Zastanawiałem się nad lakierowaniem, bo wiem, że wiele firm samochodowych, które lakierują e, samochody, nie chce się brać za motorowery, e, gdzie trzeba naprawdę włożyć dużo pracy, żeby to wyglądało, a no, teoretycznie zysk nie jest taki jak z pomalowania zwykłego, prostego błotnika.
No, tak jak wspomniałeś, no, z firmami, które się zajmują profesjonalnie malowaniem yy, i robią to w sam-, robią w samochodach, nie są motocykli, bo tak, yy, pracy jest dużo, a tak naprawdę kasa jest z tego, że tak powiem, nieduża. Łatwiej jest pomalować drzwi, błotniki, wziąć dwa razy tyle, niż bawić się tam z jakąś lampą, yy, czy błotnikiem, trzeba to wszystko szpachlować, yy, spawać, klepać, także to, to nie chcą tego ludzie za bardzo robić, także yy, panu lakiernikowi dziękujemy za to, że mu się po prostu to chciało i, i naprawdę policzył uczciwie.
Wiesz, ale to jest pewien etap. Tutaj na tę robotę przy tym motorowerku składa się kilku fachowców, kilka firm, kilka osób, które potrafią coś zrobić albo też mają części. Przykładem niech będzie siedzenie, które pokazywaliśmy poprzednio. Na szczęście jest taki człowiek, który to robi. Pozostaje kwestia chromów. W kolejnym spotkaniu z Michałem pokażemy Wam, jak można pochromować tego typu części, które wyglądają ohydnie, a muszą wyglądać fajnie, bo ten motocykl już niedługo, to przy okazji zaproszenie, pojawi się w, w, w Ptaku na wielkiej wystawie motocyklowej w marcu. Będziecie mogli go już zobaczyć w końcowym efekcie, chociaż wcześniej pokażemy go w programie, ale tam będziecie mogli go dotknąć. Spotkacie tam też Michała, który doradzi wam, porozmawia z wami i pomoże wybrać odpowiedni motocykl do zrobienia. No i ewentualnie, jeżeli będziecie mieli taką potrzebę, możecie do niego wpaść i on wam go zrobi. Michał, jest jeszcze jedna kwestia dotycząca takich szczegółów, które ciężko zdobyć. Znalazłeś wsporniki do błotnika, które są no, trudno osiągalne.
E, tak, wydawałoby się, że jak mamy kasę, to nie będzie żadnego problemu, natomiast czasami trzeba na pewne rzeczy poczekać. Widzimy, brakuje nam tłumika, okazuje się, że trzeba miesiąc czekać. E, nie mamy tej sakiewki narzędziowej, okazuje się, że trzeba miesiąc czekać. E, także no niestety, nawet w przypadku takiego, że tak powiem, motoroweru, ten czas się może wydłużyć z, z tego <laughs> właśnie, że pewnych rzeczy nam brakuje. No, tak jak na przykład zbiornik paliwa, którego dzisiaj nie widzimy, bo robiony jest następny, no tamten okazał się dziurawy na szwie, gdzie w ogóle pierwszy raz się z czymś takim spotkałem.
Wiesz, stał na deszczu pewnie przez wiele, wiele lat. E, Michał, jest to fajna sprawa. My się postaramy po zakończeniu tego projektu przedstawić mniej więcej koszt zrobienia takiego komara. Nie są to małe koszta, ale jest taka technika, o której ja zawsze mówię. Masz wolne tysiąc złotych, wpadnij, wrzuć do projektu i potem nie odczujesz tego, a będziesz miał piękny zabytek.
E, tak, najlepsze to jest to, że <clears throat> tak naprawdę zostaje nam ten sprzęt i on nie tanieje. Pamiętajmy o tym, to nie jest nowy motocykl, który za dwa, trzy, tam pięć czy dziesięć lat jest warty jedną czwartą swojej początkowej wartości. Tutaj jakby na pewno nic nie stracimy, a może być tak, że za pięć lat czy dziesięć wręcz y, będziemy do przodu.
No wiesz, jak ja kupowałem tego komara, to za tego szrota, nazwijmy go, zapłaciłem osiemset złotych. Teraz słyszałem, że taki szrocik na mototargu może kosztować nawet dwa i pół tysiąca.
E, no tak, to są też takie ceny do ustalenia, można powiedzieć, bo każdy, że tak powiem, sprzedający chce jak najwięcej, <laughs> a kupujący wiadomo jak najmniej. No i teraz tu się rozchodzi o kompletność jakby całego <clears throat> sprzętu, bo jeżeli on jest cały rzeczywiście, no to, to może pod te dwa tysiące, że tak powiem, do remontu podchodzić.
Wiesz, informacje o tym, co ty robisz, że potrafisz to zrobić, rozchodzą się po świecie, po Polsce i po świecie, jak się okazuje. I pojawiają się u ciebie kolejne motocykle, pojawiła się jakaś tajemnicza W F M K.
E, tak, to jest W F M-ka <laughs> bardzo fajna, bo to tak naprawdę początek produkcji, pięćdziesiąty szósty rok. E, no jest, że tak powiem, w takim stanie odnaleziona i zachowana, że tak powiem, tuning, że tak powiem, z lat P R L-u, bo ma zmienione tylne światło i cylinder. Natomiast powróci do stu procent swojego oryginału, no ale niestety na to trzeba też czasu.
No mam nadzieję, że pani, która zleciła tę robotę, będzie zachwycona. E, Wracając do komara, spotkamy się już niedługo, zobaczymy kolejne etapy. Prawdopodobnie będzie już trochę chromów, prawdopodobnie będzie już tłumik i będzie coraz bliżej tego momentu, kiedy komar będzie gotowym sprzętem. Cieszę się bardzo, Michał, że to ty robisz tego komara, bo z tego, co wiem, to, co wychodzi spod twojej ręki, to jest praktycznie fabryka i to jest przepiękne.
No staram się bardzo, to o, wszyscy na końcu ocenimy, jak to wyszło.
No to do zobaczenia już niedługo.
Proszę Państwa, ostatnimi czasy, dzięki przepisom, które weszły czas jakiś temu, za przekroczenie prędkości o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę można utracić bardzo ważny dla Was dokument, czyli prawo jazdy. Co zrobić? No, nie wszyscy mają pieniądze na to, żeby zatrudnić kierowcę. Nie z każdego punktu da się dojechać komunikacją miejską. Stąd też moja wizyta u pana inspektora. Panie inspektorze, czy można czymkolwiek poruszać się po utraceniu prawa jazdy właśnie za pomocą przekroczenia prędkości?
W wielkim skrócie, jeśli ktoś chce przeje- przejechać się, mimo tego, że ma decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy pojazdem silnikowym, a to jest ważne akurat stwierdzenie, polecam lekturę artykułu drugiego ustawy Prawo o ruchu drogowym, no to wtedy okaże się przy kontroli drogowej, że niestety no, wykraczamy przeciwko tym zasadom, które zostały wskazane w decyzji, czyli mamy zakaz jeżdżenia. A skoro tak jest, no to znaczy, że jedziemy bez uprawnień. Tak w wielkim skrócie należy to traktować.
No dobrze, ale jeżeli bierzemy pod uwagę skuter, który ma poniżej pięćdziesięciu centymetrów pojemności, takim skuterem można jeździć bez żadnych uprawnień, teoretycznie przynajmniej.
No właśnie, tak się niektórym wydaje, ale tak naprawdę to ustawa troszeczkę to inaczej o tym mówi, bo ustawa mówi, że jeśli ktoś do dziewiętnastego stycznia trzynastego roku ukończył osiemnaście lat, to nabył te uprawnienie, tak, to, tak jak to było, można powiedzieć, za starych czasów. Czyli masz osiemnaście lat, siadasz na motorower i jeździsz. Po tym, po tej dacie, po tym, po tym momencie każdy, kto chce wsiąść na motorower, musi mieć prawo jazdy co najmniej kategorii A M. Zatem, no niestety, bez uprawnień już nie może jeździć.
No dobrze, a jeżeli zostanie zatrzymany przez policję i będzie jechał takim motorowerkiem, to czym to się skończy?
No jeśli będzie jechał motorowerem, a nie ma do tego uprawnień, no to skończy się to w najgorszym przypadku mandatem za kierowanie bez uprawnień właśnie. Ale tutaj jest, jest taki moment, w którym jeśli będzie to motorower, no to w, jest zagadka prawna, czy przypadkiem ten okres zatrzymania prawa jazdy na trzy miesiące nie zostanie przedłużony. No tutaj w przypadku pojazdu silnikowego na pewno tak będzie. Przy motorowerze natomiast no może być tutaj sytuacja odmienna, ale to jest, to jest ciekawy temat.
No właśnie, bo czy właśnie największym problemem jest to przedłużenie okresu e, zatrzymania tego prawa jazdy. Mówimy oczywiście o zatrzymaniu prawa jazdy tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy przekroczyliśmy prędkość, a nie sytuacji, kiedy prawo jazdy zatrzymane jest sądownie e, na skutek, nie wiem, jazdy pod wpływem alkoholu albo innych tego typu sytuacji. Pojawiają się, panie inspektorze, jeszcze samochodziki, którym wolno jeździć od czternastego roku życia. To takie wynalazki na pograniczu praktycznie motoroweru, bo i pojemność, i osiągi tego pojazdu też nie wymagają uprawnień.
Co ciekawe, te wynalazki tak zwane to są czterokołowce. Zgodnie z ustawą czterokołowiec jest pojazdem silnikowym. No jeśli my będziemy jechać pojazdem silnikowym, tak jak mówiłem, mimo tego, że mamy decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy, no to podlegamy karze za kierowanie bez uprawnień. Dlatego tutaj no, nie polecamy. Jeśli ktoś faktycznie przesadził, no to niech, mówiąc kolokwialnie, odpęka tą swoją karę trzymiesięczną i niech nie jeździ, no bo ponieważ zachowywał się no, niezgodnie z regułami.
Czyli w sytuacji, kiedy to będzie na czterech kołach pojazd, zaczyna się problem i to poważniejszy niż w przypadku skutera?
Tak, to tutaj jest sytuacja już, już bardziej klarowna, jeśli w przypadku czterokołowca niż w przypadku tego motoroweru.
Szkoda, bo część osób może bardzo skruszonych jeździłaby te czterdzieści pięć na godzinę z oklapniętymi uszami, ale przynajmniej nie wiałoby im tak bardzo w zimie, kiedy jest śnieg i jest bardzo nieprzyjemnie. Troszeczkę to niemiła informacja dla tych, którzy próbują jakoś dać sobie rady. Jeszcze jedno pytanie, bo wczoraj w czasie rozmowy wyniknęła taka kwestia. Co się dzieje, kiedy obcokrajowiec, na przykład Ukrainiec, jedzie motorowerem w ogóle bez żadnych uprawnień?
No tutaj sytuacja jest podobna, bez względu na to, czy to jest Ukrainiec, czy Polak, czy jakakolwiek inna narodowość, przy kontroli się okaże. No, no jeśli ktoś nie ma uprawnień, no to tutaj przewidziany jest mandat za jazdę bez uprawnień. Tylko też przestrzegamy, że w sytuacji takiego notorycznego popełniania danego wykroczenia policjant może stwierdzić przy pierwszym, czy drugim, czy przy trzecim razie powie, no zaraz, ta grzywna widocznie nie działa. A co za tym idzie, nie nałoży mandatu karnego, tylko skieruje sprawę do sądu ukaranie i mówiąc tak w skrócie sędziemu, panie sędzio, nie działa na niego te pięćset złotych, chyba trzeba dać więcej.
I tym sposobem powiem tak, na przepisy nie ma rady, e, trzeba uważać, nie przesadzać i najlepiej nie popełniać takich wykroczeń, za które prawo jazdy jest zabierane. No wiem, trudno to mówić, ale no taka jest prawda niestety i trzeba wtedy położyć uszy po sobie i pojeździć sobie komunikacją miejską. Ja bardzo dziękuję, panie inspektorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium.
Morning, sir. How are you? Thank you very much. Zaraz, nie rozumiem, ale będzie. Czekajcie dla, nie, dla tych Włochów. A, to jest duża grupa. A nie ma pierwsza klasa?
Hai visto quando lavorano anche sui impiccati cose, si vedono dei lavoratori. Czasami oni pracują właśnie w takiej wysokości i nie wiadomo, jak oni się ścimają tak naprawdę. Korzystam z moim modelek Michele, żeby pokazać różne sposoby, z które można korzystać z własnego skutera. Skutera działa też jako łóżku i oczywiście człowiek zasnę trochę i robię swoją siestę. Ciekawe, <laughs> aż będzie dzisiaj taki kolejny koncert tu na plac. My spożywamy takie duże atrakcje. Wczoraj było muzyka na żywo i kontynuujemy naszą eksplorację. Za niedługo mam jedną niespodziankę dla motowizjonerów, ale nic nie powiem, za chwilę. Co ja mam dzisiaj dla was? Teraz się dowiemy, bo on jeszcze nie wie o tym. Jesteśmy właśnie w Sapa i spotkamy. On jeszcze nie wie nic o tym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo dobrze pan mówi po polsku.
Perfekcyjnie.
Perfekcyjnie. Piotr, robimy ci taki wywiadek dla Polskiej Telewizji, kanał Motowizja T V, program Motoślad.
Super.
Skąd ty tu trafiłeś?
A przypadkiem tak życie chciało.
Ale słyszałem...
Spełniam się.
Ile lat już jest? W te...
Siedem lat.
siedem lat, było taki film, siedem lat w Tybecie, a te siedem lat w Wietnamie.
Teraz będzie siedem lat w Wietnamie.
Podsumowując, ta zupa było tego pho, tak? Które na czym polega? E, taka tradycyjna.
To jest jak, jak nasz rosół, gotowane długo, osiem godzin gotowana wołowina, może być z kurczakiem, prawda, z dodatkiem cynamonu, anyżu, kardamonu. Bardzo fajna zupa.
Dla mnie fajne, żeby nie miał kolender. Kolender. Dara the best.
Dobrze, nie, nie, nie będzie kolenda.
Dziękuję. Dobrze, że mamy Piotr i można.
Bruschetta dla mnie.
<laughs> Powiedz, wracałbyś teraz do Polski?
No i jadę za dwa miesiące.
Nie, ale na, na stałe?
Nie no, na stałe. Bo żyje, żyje człowiek w Wietnamie, będzie wracał do Polski. To jest tak prosto wszystko, fajnie.
A jak tam sprawy miłosne? Masz e...
Jest w porządku, na dobrej drodze. Wietnamka, Wietnamka z, z gór, góralka.
Wietnamkę. Jak te dwie mentalności według ciebie się, powiedzmy, zmieszają?
W gruncie rzeczy jesteśmy tacy, tacy sami.
A, podobnie, tak?
Za bardzo. Podobnie jesteśmy.
Wspominałeś coś, które oczywiście my jako program motocyklowy nie za bardzo traktujemy, ale powiedzmy, że średnie Wietnamczyków lubią e, też trochę się e, pobawić z alkoholem, więc byliśmy przypadkowo na drodze na takie wesele i tam widzieliśmy, że mają tak...
Bardzo lubię. Wesele, wesele nie trwa jak u nas, wesele trwa parę godzin i robią to ogólnie przed swoim domem na ulicy, bo potrafią zaparkować.
Tak. To prawda, typu disco polo też obserwowaliśmy, mają taka podobna.
Tak, mają karaoke, robią swoje karaoke, śpiewają karaoke.
Karol. <laughs> Jakiś ciekawa anegdota na te siedem lat, które nasze Polacy powinny wiedzieć odnośnie Wietnamu. Według ciebie, Piotr, co wspominasz takie dziwne?
Gor, gorąc, gorąc w Hanoi, gorąc w Saigonie i teraz, jak sami widzicie, gorąc jest nawet tutaj w górach. Także no, same, same pozytywne rzeczy, nie wiem, po siedmiu latach, no co ja mogę powiedzieć, no jestem u siebie, no, czuję się jak u siebie.
Straszne.
Nikt mnie, nic, nic mnie nie potrafi zaskoczyć.
Fantastyczne. A to moje pytanie, co Wietnamczyków wiedzą o Polsce?
Bardzo, bardzo dużo.
Lewandowski? Bardzo dużo, żartujesz.
Bardzo dużo. Dużo ludzi mówi po polsku. Dużo ludzi studiowało w Polsce, w Czechach, na Słowacji jeszcze za układu, za układu, za układu warszawskiego. Um, komunistyczny kraj, lubią nas, no. Pomagaliśmy podczas wojny, znają Polaków, lubią Polaków, często latają do Polski.
A teraz będzie wiedzieć.
Dużo Wietnamczyków żyje w Polsce.
Fajne, bardzo, bardzo fajne informacje otrzymaliśmy od Piotra z Piaseczno, który dzisiaj też gotuje dla nas i jesteśmy niego wdzięczni.
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku Oczami Ostrego. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Niezależny serwis samochodowy klasy premium. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.